Elo widzowie, witam was na moim kanale. Dzisiaj w końcu to, na co czekaliście, piosenka Temperówka w koszu. Oczywiście została ona stworzona w celach humorystycznych, tak więc mm, proszę, nie ma to być dla, nie, nie ma to być dla nikogo obrażające, no bo a kiedy kogoś tym obrażę, to bardzo przepraszam, bo ktoś na przykład mógł taką temperówkę w koszu zgubić, więc nie chcę go w takim razie urazić. No a więc ja już biorę sobie tekst, jak zawsze, i zaczynamy. Temperówka w koszu jest, rzucona gdzieś. Nie wiadomo gdzie jest. Mało szukanie jest wart, wszystkim temperówki brak. Pani mówi, kupcie se, lecz pieniędzy mało jest, je, je, je. Temperówka w koszu jest, rzucona gdzieś. Nie wiadomo gdzie jest, gdzie jest. Temperówka wyrzucona, przez właściciela porzucona, ona. Temperówka wyrzucona, przez właściciela porzucona, ona, ona. Temperówka w koszu jest, rzucona gdzieś. Nie wiadomo gdzie jest, gdzie jest. Temperówka w koszu jest. Nie wiadomo gdzie jest, nie wiadomo, nie wiadomo, nie. No. No. Dziękuję za ogląd- za słuchanie piosenki, bo em, jak chcecie tutorial na taki fajny podkład, to wystarczy, że wejdziecie tutaj na sobie w Live Topii na Topia Plaza i na przykład możecie sobie wybrać podkład. Patrzcie. Najpierw jeden jest tu. Taki.
I just remember Every day.
A drugi taki. Właśnie ten, którego ja używałem. Jeszcze na perkusji nie grałem, ale to może w następnej piosence wykorzystamy. A więc nara.